Hej, cześć, tu Mateusz z Matt Max. Witam Was ciepło i zapraszam na czytanie z okazji nowego roku numerologicznego, który zaczął się już, czy zacznie dwudziestego drugiego września. Będzie to rok w wibracji cyfry jeden. Jeśli chodzi o to, jak sobie wyliczyć właśnie swoją liczbę czy cyfrę numerologiczną, to musicie po prostu dodać do siebie wszystkie cyfry w waszej dacie urodzenia i jak najbardziej to uprościć. Tradycyjnie sprawdzę dla Was ogólną energię, co ma szansę do Was przyjść i odejść do przeszłości, jak Wy się przedstawiacie. Dalej będzie rada oraz informacja, czego raczej nie robić i czego unikać w tym czasie. Pamiętajcie jednak, że te czytania są bardzo ogólne i tutaj nie będzie wszystko z Wami rezonowało, więc bierzcie do siebie tylko i wyłącznie to, co Wam odpowiada, a całą resztą w ogóle się nie przejmujcie. Ewentualnie zachęcam Was do zgłaszania się, jeśli chodzi o czytania prywatne. Numerologiczne ósemki. Przejdźmy do czytania i sprawdźmy, jaka będzie dla Was ogólna energia na nowy rok numerologiczny. Tutaj jest dziewiątka buław, karta, która jest związana z mm, takim odgradzaniem się i stawianiem granic, ale też widzę tutaj taką mm, zaciętość. Ale to zaraz. Co do Was przychodzi, co się pojawia? Przychodzi do Was dziesiątka buław. Ta karta jest z kolei związana z ambicją, z pracą, z siłą, ale też słuchajcie, w negatywie z syzyfową pracą i no, zobaczymy, jak będzie wyglądała całość rozkładu, ale wychodzi na to, że rok będzie dosyć intensywny. Co odchodzi do przeszłości? Do przeszłości odchodzi szóstka monet, karta związana z równowagą w, branie, w braniu i dawaniu i być może będzie tak, że troszeczkę się zbuntujecie i od pewnych relacji bądź sytuacji, nawet i słuchajcie zawodowych, odwrócicie. To jest dobry czas na to, aby zacząć pracować na własną rękę, otworzyć swój własny biznes, nawet nieduży. Jak wy się przedstawiacie?
A wy przedstawiacie się jako król monet i fantastycznie, bo no, król monet podkreśla to, co powiedziałem wcześniej. On ma smykałkę do interesów. On wie, jak zainwestować pieniądze i wie, jak zarządzać swoim, swoją karierą czy swoim życiem, jeśli chodzi o edukację. Hmm, jaka będzie dla was rada? W radzie jest karta świata, którą bardzo lubię. Jest przepiękna, no ale nie chodzi tylko i wyłącznie tutaj o walory estetyczne. Ale no tak, jak najbardziej, jeśli macie wyruszyć w nową podróż zawodową czy edukacyjną, należy to uczynić. Hmm, czego raczej nie robić, czego unikać. Unikać karty kapłana. Kapłan jest w ogóle bykiem, ewentualnie powiedzmy panną lub koziorożcem, ale raczej bykiem, tylko że nie chodzi tutaj o to, żeby tylko i wyłącznie unikać byka, być może bardziej brać do siebie to, co mówi byk. Ja jestem bykiem, z ascendentem w baranie, ale też słuchajcie, mm, nie ulegać autorytetom bądź osobom, które chciałyby przewodzić waszym życiem, zarządzać waszym życiem, a z przełożenia cesarz. I teraz tak, silne czytanie, bardzo silne czytanie, pojawiły się bardzo silne karty, bo macie cesarza i kapłana oraz króla monet. No oni wszyscy są bardzo gdzieś tutaj wysoko postawieni, umieją zarządzać, kontrolować, ale słuchajcie, żeby nie było tak, że ktoś chciałby wywierać za dużo wpływu na wasze decyzje czy wasze życia. Tu jest powiedziane, żeby uwolnić się od osób, które chciałyby no, dokładnie rządzić, ale to zaraz. Zobaczcie z przełożenia ten cesarz. I on w negatywie może pokazywać kogoś apodyktycznego, kto lubi rządzić i chce was przy sobie przytrzymać. I czy to jest szef, szefowa, czy były partner lub obecna partnerka, to już sobie wybierzcie, ale jest szansa uwolnienia się z sideł kogoś kontrolującego. Powiem więcej. Cesarz, który no, mógłby też wskazywać na was, pokazuje, że jest to rok przejmowania kontroli nad swoim życiem i wprowadzania zasad i takiego w cudzysłowie rygoru do relacji, które ostatnio się rozluźniły. Hmm?
Zwłaszcza, że zobaczcie, w ogólnej energii jest dziewiątka buław, która pokazuje taką wojowniczkę, która jest bardzo zacięta, harda i stawia przed sobą mur. Czyli ona dopuszcza do siebie tylko i wyłącznie te relacje, które są sprawdzone, które tak naprawdę przetrwały próbę czasu i ona też umie zaznaczyć granice i odciąć się od osób, które no właśnie ją tylko i wyłącznie ranią, denerwują, wpływają tak bardzo rozstrajająco, jeśli chodzi o jej emocje. I teraz tak, dziewiątka buław mówi też o tym, że w tym roku stawiacie na swoim. I jeśli ma być sytuacja pod tytułem e, kończę ten związek, albo stawiam wszystko na jedną kartę i ryzykuję na przykład rozpoczęcie swojego biznesu, tu jest powiedziane, że trzeba to zrobić. I jeśli chodzi o osoby, które na przykład nie pracują lub się nie uczą, to widzę, że robicie wszystko, aby wam w tym roku było lepiej, a nie tylko i wyłącznie po to, żeby gdzieś tutaj innym się podkładać i robić wszystko dla innych kosztem siebie, bo tak też mogło ostatnio być. Przychodzi do Was dziesiątka buław. No, karta związana z ambicją, ale też z syzyfową pracą. I teraz tak, jeśli wkładaliście bardzo dużo pracy i zaangażowania w pewien związek, pewną relację, czy koleżeńską, czy przyjacielską, lub e, na przykład w rozwój w firmie, która no, dużo obiecywała, e, ale raczej nie dotrzymywała słowa, to tutaj jest powiedziane, że no, wóz albo przewóz, odchodzicie najprawdopodobniej, ale też ta karta sugeruje, że to będzie bardzo intensywny rok, w którym będzie dużo pracy nad sobą, być może pracy zawodowej, być może pracy edukacyjnej, ale ona bardzo będzie się opłacała, dlatego że was niesamowicie wzbogaci i podkreślicie no, wśród znajomych, wśród współpracowników, czy w ogóle dla samych siebie, że naprawdę jak już sobie coś postanowicie, to umiecie tego dotrzymać i w ogóle, że wam się udaje. Po prostu tutaj widzę trening silnej woli, tutaj widzę systematyczność i absolutnie nierozdawanie siebie na drobne. Bardzo ciekawe. W ogóle to jeszcze tutaj nie wspomniałem, że pojawiło się przede wszystkim bardzo dużo buław. A buławy są związane z trygonem ognia, czyli baranem, lwem lub strzelcem, więc ten trygon wam sprzyja. Ewentualnie no, buławy są związane z motywacją, siłą i pasją i no tego wam, słuchajcie, w tym roku nie zabraknie. Na pewno nie pokazujecie się jako osoby rozmemłane, które pozwalają innym wchodzić sobie na głowę. Raczej tutaj hardo stawiacie granice, ale oczywiście z szacunkiem do innych, no i przede wszystkim do siebie.
Do przeszłości odchodzi szóstka monet i powiem tak. W tym roku wyrównujecie to, co jest mm, mm, takie no, niewyrównane. Jakby to powiedzieć inaczej? Powiedzmy, jeśli um, ktoś nie płaci wam alimentów na czas i myśli, że to mu, że tak powiem, ujdzie na sucho, no to w tym roku sprowadzacie sprawy na drogę sądową, no i bardzo dobrze, bo wam się należy. Czy jeśli chodzi o jakiś spadek, czy jeśli chodzi o zaległe wypłaty od poprzednich pracodawców. Tutaj też jeszcze powiedziane, że w tym roku komuś ma być przyznane, czy mają być przyznane środki na turnus rehabilitacyjny, do sanatorium i w ogóle ten rok, oprócz tego, że no tutaj pokazała się ciężka praca ku sukcesowi, ku spełnianiu własnych celów, to też jeśli chodzi o zdrowie, to ja bym polecał troszeczkę przystopować i zadbać właśnie o odpoczynek, o to, żeby gdzieś odcinać kupony już od tego, co macie, robić zaległe zabiegi i wybierać się na te turnusy rehabilitacyjne czy do sanatoriów. Też widzę, że no, w tym roku trzeba będzie wydać dużo pieniędzy, być może właśnie na biznes, albo ktoś stawia dom. Hmm. Zobaczcie, wy pokazujecie się jako król monet i król monet no jest dumny, tutaj siedzi na tronie, ale on jest osobą, która wie, czego chce, wie, co ma, wie, na ile sobie może pozwolić. Jest egoistą i to nie ma nic wspólnego, słuchajcie, z mm, tak naprawdę takim nieszanowaniem innych czy jakimś narcyzmem. No on tutaj wie, że on jest najważniejszy i siebie stawia na pierwszym miejscu. Mm, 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 nie podkłada się innym swoim kosztem. Jeśli chodzi o króla monet, to on jest dobry w biznes, on jest dobry w pieniądze, więc warto inwestować, otwierać swoje biznesy. I też jeśli chodzi o osoby, które na przykład pracują kreatywnie, to ja bym powiedział, że uda wam się, albo jest możliwość zrobienia większych pieniędzy na no, jakimś waszym tutaj umiejętnościom, aniżeli wam się wydaje. Momento. Słuchajcie, być może ktoś mm, zacznie tak na boku mm, zarabiać pieniądze na swojej pasji. No nie wiem, otwieracie może sklep internetowy ze swoimi garnkami <laughs> czy innymi wyrobami. W radzie jest karta świata i tu jest powiedziane tak. Odejdź, zmień, rozpocznij nowy cykl, rozpocznij nowy etap, bo to, co od dłuższego czasu nie przynosi ci satysfakcji, a przynosi tylko i wyłącznie nerwy, stres i ograniczenia, to trzeba odciąć, bo naprawdę Trzeba zrobić miejsce na nowe, zbierać nowe doświadczenia i też jeśli chodzi o otwieranie swoich biznesów, czy powiedzmy zmianę pracy, no zaryzykować po prostu. Oczywiście, jeśli jesteście w, w takich radosnych, radosnych <laughs> relacjach, które spełniają wasze oczekiwania, w sensie jeśli chodzi o partnerów i partnerki, no to może tutaj chodzi o waszych znajomych albo przyjaciół. W każdym razie tutaj jest powiedziane, że ta ciężka praca, to stawianie granic, ten trening woli swojej silnej, siły woli, będzie się opłacał, więc nie dajcie się, że tak powiem, z drogi zepchnąć. Czego nie robić, czego unikać? Tutaj jest kapłan i powiedziałbym tak, unikać fałszywych autorytetów. Osób, które chciałyby, powiedzmy tutaj zarządzać waszym życiem, na przykład rodzice, teściowie, czy jakieś powiedzmy, no nie wiem, przejmowanie się opinią sąsiadek czy społeczeństwa. Tutaj robić tylko i wyłącznie to, co wam w duszy gra i to, co no, ma sprawić, że wy się rozwijacie, a nie powiedzmy słuchać się innych. No chyba, że, że tak powiem, no z głową słuchać się innych, ale jest ktoś w waszym otoczeniu do odcięcia, kto w tym roku ma być odcięty. No osoba, która tutaj wydaje jej się czy jemu, że może rządzić. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Nie zapominajcie o tym, że macie moc sprawczą i że możecie sobie zamanifestować pewne rzeczy. Oczywiście nie mówię o tym, że nagle wam wyrosną skrzydła, jak chcecie latać, jak będziecie sobie tutaj manifestować, ale jest powiedziane, żeby nie zapominać o swojej wewnętrznej mocy, mocy i o tym, że nigdy nie jest za późno na to, aby przejąć kontrolę nad swoim życiem i swoimi decyzjami. Moi drodzy i moje drogie, ja Wam dziękuję za uwagę i życzę fantastycznego czasu. Na moim kanale są już czytania miesięczne z cyklu Wybierz kartę, miłosne na pół roku oraz co nowego przyjdzie na jesień. Ja je gdzieś tutaj wszystkie podlinkuję, więc koniecznie sprawdzajcie. Zachęcam Was do subskrybowania kanału i zostawiania po sobie śladów w postaci komentarzy i kciuków w górze, bo to pomoże mi w rozwoju go, a wtedy będzie więcej czytań. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej, cześć i pa pa.